Halo kochani, witam Was o poranku. Zapraszam na to, byśmy razem otworzyli Biblię, żebyśmy razem napełnili się Bożym Słowem, dali się poprowadzić dalej, nie pozwolili, by ten dzień był smutny, był ciężki, był zdeterminowany przez nasze problemy czy przez to, co robią inni ludzie. Niech on będzie ukształtowany przez Boże Słowo, przez to, co Bóg myśli, Bóg mówi. Ostatnio rozmawiamy o Duchu Świętym, rozmawiamy o tym, jak dać się napełniać Duchem Świętym, że Bóg pragnie z nami przebywać, pragnie nas prowadzić, pragnie, żeby nasze życie się zmieniało, żebyśmy wydawali owoce. I dzisiaj chciałabym przeczytać fragment, który mówi, jak to wyglądało już w Starym Testamencie, chociaż Duch Święty nie był jeszcze dany powszechnie wszystkim wierzącym, ale ci, którzy podobali się Bogu, już byli napełniani Duchem Świętym. Już doświadczali tej nowej rzeczywistości i to, co było dostępne dla nich, ale było wyjątkowym doświadczeniem, dla nas może być powszechnym i codziennym. Księga Daniela, jedna z moich ulubionych postaci biblijnych, jedna z takich postaci, o których nie ma nic napisanego, że zgrzeszyli, zbłądzili, pomylili się. Wiecie, takie różne wpadki, które <laughs> czytamy, miały miejsce w życiu Mojżesza, Abrahama, Dawida. U Daniela nie można tego znaleźć za bardzo. <laughs> Trzeci werset, szósty rozdział, trzeci werset. A sam Daniel przewyższał tych książąt i satrapów, ponieważ był w nim nadzwyczajny duch i król zamierzał ustanowić go nad całym królestwem. Wiemy, że ten duch pozwolił później Danielowi, by tłumaczył sny, by uratował swoje życie, życie trzech młodzieńców również zabranych z Judei. Potrafił uratować inne osoby, innych tam magów i wróżbiarzy i tak dalej, kiedy król się wściekł, że nikt nie potrafi wytłumaczyć jego snu. Ten duch, który mieszkał w Danielu, sprawiał, że wyróżniał się on spośród wszystkich ludzi wokół. Młody chłopak, który został zabrany z obcego kraju, który był niewolnikiem. Owszem, był, pochodził prawdopodobnie z jakiegoś książęcego rodu, ale w nowych warunkach, wśród innego społeczeństwa, innej kultury potrafił zachować tożsamość dziecka Bożego, tego, który wiedział, że pochodzi z narodu wybranego. I przez te wszystkie lata nie wyrzekł się swojego Boga, nie zmienił swoich poglądów. Nie uznał za stosowne dostosować się do pewnych zwyczajów po to, żeby może zajść wysoko, żeby mieć pewną pozycję, żeby dobrze się działo jego rodzinie, <laughs> żeby móc się spełnić zawodowo, żeby móc być błogosławieństwem dla innych. Różnie to sobie tłumaczymy czasami, jeżeli chcemy jakiegoś rozwoju w swoim życiu. W każdym razie Daniel Wiedział, kim jest. Tak mocno wiedział, że nawet będąc w obcym miejscu i pod naciskiem różnych sił, bo czytamy całą Księgę Daniela, były tam różne momenty. Służył czterem królom, którzy nie należeli do zbyt pobożnych, <laughs> zbyt poddanych Bogu. To byli krwawi ludzie, okrutni. Potrafił im służyć z mądrością. I każdy z kolejnych królów uznawał, poddawał się, jakby odczuwał tego ducha, który w Danielu był, którym był Duch Boży, Duch Święty. To nam pokazuje, co się dzieje z człowiekiem, który jest napełniony, który jest napełniony Bogiem. Że wtedy nieważne jest, w jakich jesteś warunkach zewnętrznych, jak bardzo opresyjnym środowisku jesteś, jakie wielkie naciski na to ciebie robią, byś, nie wiem, zachowywał się w nieuczciwy sposób, niemoralny sposób, żebyś zmienił swoje priorytety, żebyś skupił się na czymś innym, żebyś pomyślał o sobie. <laughs> Są różne siły, które działają na tym świecie, ale nie ma takiego środowiska, które zmusiłoby cię do tego, byś wyrzekł się swojego Boga, byś wyrzekł się tych wartości, o których czytasz w Biblii, żebyś zapomniał o tym, kim jesteś, o swojej tożsamości w Bogu. I osoba Daniela jest zadziwiająca, ponieważ on trzymał kierunek, wiedział, gdzie jest północ przez całe swoje życie i jego wpływ był odczuwalny w tamtych czasach. Królowie, królowie odczuwali, że on jest kimś niezwykłym. A to był zwykły chłopak, niewolnik z innego kraju. Ale królowie czuli w nim niezwykłego ducha. Także to prowadziło również do zazdrości, do e, innych problemów <laughs> oczywiście, bo wierzący mają zawsze problemy. Diabeł się wścieka, kiedy odczuwa w nas ten czysty wpływ. Tak więc Daniel miał wpływ na kolejnych królów i na kolejne narody, które powstawały, dlatego, że trzymał się Boga. Tak samo my możemy mieć wpływ. Możemy mieć wpływ na prezydentów, możemy wpływ na, mieć wpływ na dyrektorów, możemy mieć wpływ na polityków, możemy mieć wpływ na osoby wpływowe w tym kraju, na prezydentów, na premierów, jeżeli będziemy słuchać Boga i tylko Boga. I ten niezwykły duch będzie nas wyróżniał. Oczywiście czasami to wyróżnienie będzie się łączyło z prześladowaniem, ale Bóg będzie nas umieszczał tam, gdzie będzie chciał rozbić jakiś układ pełen ciemności, demoniczny, kiedy będzie chciał wprowadzać jakąś zmianę w danym środowisku, będzie używał nas, bo będziemy jak młot, który nie sam się kruszy pod wpływem uderzenia, ale on kruszy mury, systemy, to, co wydawało się takie twarde i nie do pokonania. Tak więc, kochani, to jest zachętą dla nas Księga Daniela.
To był Stary Testament. W Nowym Testamencie mamy dostęp jeszcze bardziej, jeszcze mocniej przez to, co zrobił Jezus Chrystus, rozumiejąc, że Duch Święty jest nam dany jako wolny dar, jako coś, co możemy wziąć dla swojego życia. Dlatego, Boże, napełniaj nas, napełniaj nas swoim duchem. Chcemy tak mocno skupić się na tym, co Ty mówisz, kim Ty jesteś w nas i kim my, my jesteśmy w Tobie, żebyśmy nie ulegali w obliczu jakichkolwiek przeciwności, jakichkolwiek presji, e, jakichś nacisków, które wytwarzają na nas ludzie czy systemy, tak żebyśmy byli nie do pokonania. Być może do zabicia, ale nie do pokonania, ponieważ nazwałeś nas więcej niż zwycięzcami. Dziękujemy Ci za to. I chcemy iść tą drogą. Ja chcę iść tą drogą, chcę naśladować Daniela. Chcę być zapamiętana jako ta, która się nie ugięła, nie wycofała, nie dała zmiażdżyć, nie dała ukruszyć, tylko po prostu szła prosto tą drogą, którą Bóg mi wyznaczył. O to się modlimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, dziękuję Wam bardzo za ten poranek, dziękuję za Wasze wspaniałe komentarze. Uwielbiam to zaglądać, kiedy jest czasami smutniejszy dzień. Zaglądam na mój kanał, czytam Wasze komentarze, myślę sobie, wow, co za wspaniała banda, wspaniała gromada ludzi, którzy kochają Boga, kochają siebie nawzajem, myślą, modlą się, uwielbiają Boga. To jest cudowne, że możemy mieć tutaj taką społeczność. Do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Pa!